Dzień dobry Państwu. Nazywam się Jacek Tomaszewski. Mam pięćdziesiąt osiem lat. Jestem absolwentem Wydziału Politechniki Warszawskiej Wydziału Transportu. Od trzydziestu lat mieszkam w Konstancinie. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku prowadzę własną firmę. Od dawna angażuję się w sprawy rozwoju naszego miasta i gminy. Od czterech lat jestem radnym. Zdecydowałem się kandydować na urząd burmistrza gminy Konstancin Jeziorna, ponieważ chcę zmienić sposób zarządzania naszą gminą. Wiem, jak racjonalnie i efektywnie gospodarować jej majątkiem oraz nadrobić wieloletnie opóźnienia inwestycyjne. W okresie ostatnich ośmiu lat przeznaczono na inwestycje dwieście pięćdziesiąt milionów złotych, a w mieście wciąż brakuje oczyszczalni ścieków, ratusza, nowych dróg, przychodni lekarskiej, przedszkoli. Zadłużenie gminy wynosi obecnie ponad trzydzieści milionów złotych, a jednostek gminnych ponad pięć milionów. Zmarnowano szansę na rozwój poprzez niepozyskanie dotacji z Unii Europejskiej na ważne dla miasta inwestycje, na przykład budowę oczyszczalni ścieków. Moje priorytety jako przyszłego burmistrza to rozwój komunikacji publicznej, drogi, nowa oczyszczalnia ścieków i ratusz. Realizacja wielu inwestycji opóźnia się z powodu braku miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego. Jako burmistrz przyspieszę uchwalanie brakujących planów zagospodarowania przestrzennego, bo w obecnym tempie będzie to trwało jeszcze co najmniej dwanaście lat. W zakresie komunikacji publicznej będę dążył do uruchomienia połączenia kolejowego z Warszawą. We wrześniu tego roku odbył się przejazd próbny. Razem z przedstawicielami samorządu Mazowsza, spółki Koleje Mazowieckie oraz właściciela toru siekierkowskiego, spółki Vattenfall, byłem uczestnikiem tego przejazdu. Koleje Mazowieckie zapewnią tabor, a spółka Vattenfall gotowa jest udostępnić tory. Do zadań gminy należeć będzie wybudowanie peronów i parkingu. Jako burmistrz niezwłocznie wystąpię o wydanie warunków zabudowy na cele publiczne dla lokalizacji peronów w Kierszku, Jeziornie i w Mirkowie oraz przygotuję uchwałę o zabezpieczenie środków na wykonanie projektu. Zamierzam efektywnie współpracować z władzami wojewódzkimi w zakresie wybudowania obwodnicy oraz modernizacji dróg. Problem budowy oczyszczalni ścieków nie może być tematem nieustających dyskusji. Trzeba zacząć działać. Jak najszybciej wybrać lokalizację, wykupić grunt, nabyć projekt i ogłosić przetarg na budowę. Nowa oczyszczalnia kosztować będzie kilkadziesiąt milionów złotych, co może całkowicie zablokować inne inwestycje w naszej gminie. Dlatego należy wybudować ją w ramach partnerstwa publiczno-prywatnego albo znaleźć inwestora, który wybuduje oczyszczalnię, a następnie odda ją gminie w leasing.
W celu podniesienia standardu obsługi mieszkańców i zapewnienia prawidłowego funkcjonowania Urzędu Gminy, jak najszybciej należy podjąć decyzję o lokalizacji nowego ratusza. Obecnemu burmistrzowi sześć razy odmawiano wydania pozwolenia na budowę ratusza. Nic dziwnego, skoro budynek zaprojektowano częściowo na cudzym gruncie. Należy więc albo dokupić brakujący teren, albo wybudować ratusz na innej gminnej działce. Pragnę przezwyciężyć marazm, stworzyć plan kadencyjny koniecznych inwestycji i konsekwentnie go realizować. Chcę przywrócić naszemu miastu dawny prestiż, jedynego uzdrowiska na Mazowszu, dziś kojarzonego głównie z ziejącą odorem asfalciarnią i kilometrowymi korkami. Dziękuję Państwu za uwagę. Miło mi było gościć w Państwa domach. Proszę o głosowanie w najbliższych wyborach na mnie, Jacka Tomaszewskiego, oraz na kandydatów z listy wyborczej Komitetu Wyborczego Nasze Miasto Konstancin. Razem wiele zmienimy.